Siemanko widzowie, z tej strony Falkoś. Dzisiaj będziemy nagrywali. No, woda musi trafić do szklanki. Będziemy dzisiaj szklance pomagać. O ile to się załaduje. No, zapewne zaraz się załaduje. O, tak. Tu macie nazwę całej tej gry. Ale ogólnie to nie jest cała taka gra. Tylko no na pokigry. No lubię tą grę. No dobra. Szklanka napełniona. Trochę wody mamy, ale to za mało. Więc lecimy dalej. O, i mamy napełnioną szklaneczkę. I znowu woda nam się nalała, ale mało. A tutaj zrób takie coś. I nie. Więc robię to od nowa. O, jak jest. Udało nam się, widzowie. No co tak mało wody leci? Rozumiecie to? Dobra, następny. No i znowu mamy. Mózg mam dobry. Dobra, lecę, lecę, lecę. Nie no, żart. To mieliśmy nagrywać. Tu macie Love Balls. Chwilę na 2 minutki tam to było. Pozwolić, że to tam to będziemy nagrywać. Tak naprawdę to miałem w planie, żeby nagrywać. No dobra. Tu widać, no, że to... Z tego co tu widzę, to musimy połączyć dwie piłki, żeby się zakochał. O! To na takiej zasadzie. Dobra, no spinujemy coś.
I lecimy dalej. I zakochana para. Dobra, lecimy dalej. Lecimy. A, jestem. Dobra, trochę się tu wkurzyłem i mnie... <clears throat> I trochę mnie poniosło. No. I to tak się załatwia sprawy, kochani. Kochani widzowie.
Try the AWS free tier to build and host your web and mobile apps.
Dobra.
Access a wide range of hosting options for your work in the cloud and your business needs. Get started for free.
No dobra. To trochę się zdziwiłem. Nie, ja nie chcę tak. Chcę powrócić.
Tu trzeba pokombinować. O! I to pasuje, widzowie. Oho, tak, to też pasuje. Ale to łatwe było. No niestety, zabrali nam. A weźmy, wróćmy. A my <clears throat> Czemu jedna piłka na drugiej się zatrzymała? Dobra, widzowie. Let's go. Uuu, leci, leci, leci. Yes! No. O, to też trochę dziwne, bo jedna na drugiej leci. Jest. Love Ball. I dobra, od nowa, od nowa, od nowa. <clears throat> Błagam, yes! Udało nam się. Let's go! Aha, tu jest problem. Dobra, widzowie, lecimy dalej.
Try the AWS free tier to build and host your web and mobile apps. Access a wide range of hosting options for your work in the cloud and your business needs. Get started for free. Try the AWS free tier to build and host your web and mobile apps. Access a wide range of hosting options for your work in the cloud and your business needs.
Dobra, lecimy dalej.
Get started for free.
Dobra, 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 udało nam się, jak zwykle.
Oj, no i źle. No dobra, lecimy dalej. I czy się uda? Jest! Tylko jedną gwiazdkę straciliśmy. No dobra, to lecimy dalej, widzowie. No dobra, no. Musimy już kończyć. No to pa!